B.
I drugi ptaszek.
Julia Wiechałek, klasa pierwsza B.
Mamy kolejnego krasnoludka.
Martyna Drygas, klasa pierwsza B.
I jeszcze jeden krasnoludek.
Maja Kowalska, klasa pierwsza B.
Mamy narratora drugiego.
Wiktoria Szymczuk, klasa druga A.
Królewna Śnieżka.
Daria Sobolewska, klasa trzecia C.
Książę.
Hanna Widecha z klasy drugiej A.
Czarownica.
Adela Twaróg, druga A.
Królowa.
Ania Kocińska, klasa trzecia C.
Zwierciadełko.
Marysia Skowrońska, klasa trzecia C.
I ostatnia osoba, która wcieliła się w dwie role, był to krasnoludek i myśliwy.
Maja Drygas z klasy trzeciej B.
Bardzo Wam dziękujemy za uwagę. Myślę, że przedstawienie Wam się bardzo podobało, bo to było przedstawienie na żywo, nie online.
I oczywiście już, Emilu, jeszcze tylko ja coś powiem. I oczywiście.